Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj w odcinku będzie troszeczkę o grze World of Tanks. <clears throat> I to będzie takie, słuchajcie, to z modelarstwem, czy to jest związane z modelarstwem, ponieważ w tej grze występują pewne modele. Część z tych modeli jest jak gdyby modelami, które są żywcem wzięte z historii, z tego, co było. Część to są jakieś takie wymysły. I teraz moja dyskusja tutaj generalnie będzie polegać na tym, że będzie to takie małe omówienie, co było w zeszłym roku. Jak wiecie, znaczy tak, generalnie dużo osób w okresie zimowym, kiedy przed świętami generalnie gra w czołgi po prostu, tak? Ja już jestem starym, starym graczem i tak co grudzień, że tak powiem, wybieram się do tej gry, a gra robi wszystko, żeby, że tak powiem, <laughs> przyciągnąć graczy starych, nowych, wyjadaczy i tak dalej, żeby oni grali. I mamy końcówkę stycznia i tutaj to tym, co przyciąga, czym przyciąga World of Tanks graczy tych starych i nowych, no są na przykład licytacje. Były, gdzie ja tutaj mam sklep. Nie wiem, dlaczego zainstalował mi się World of Tanks, bo w tej chwili mam go na tym moim głównym komputerze, głównym tym moim do pracy komputerze, gdzie nagrywam wszystkie filmy i nie miałem go tutaj zainstalowanego, tylko miałem zainstalowanego na takim komputerze, który powstał typowo do tego, żeby można było pograć w World of Tanks, ale żeby było tanio, tak? Bo wiadomo, każdy komputer zużywa ileś tam energii. I teraz powiecie, no tam, słuchajcie, no 200 czy 300 W, co tam, co tam, co tam, co tam, to żadne zużycie energii. Tak, ale jak zużycie energii podchodzi pod 700-800 W, to już i siedzimy przy tym parę godzin, to już coś tam się robi, więc no na tym komputerze nie mam. Teraz dopiero zainstalowałem, zainstalował mi się w wersji angielskiej. <clears throat> Dobra, ale o czym to ja miałem? Miałem o tym, że co łączy jak gdyby World of Tanks z modelarstwem. Przede wszystkim łączy to, że są tutaj modele, które były w rzeczywistości. To jest, zobaczymy go w garażu, o, Light Tank.
Dobra, i to konkursik mały, kto pierwszy powie, <laughs> jaka firma wydała ten model i w jakiej skali. To jest taki konkursik bez nagrody, znaczy nagrodą jest moje serduszko. O, tak, serduszko będzie w komentarzu, jak ktoś zgadnie. Więc on istnieje w skali 1. Dobra, już chciałem się wygadać, ale komentarze są wasze. Więc są modele, które istnieją naprawdę. Są modele, które istnieją naprawdę, które można zbudować w skali 1 do 35. Tutaj, jeżeli mamy tutaj tą polepszoną grafikę i tak dalej, możemy się na pewnych rzeczach wzorować. Pewne rzeczy mogą się nam podobać, pewne rzeczy się mogą nam nie podobać. Spójrzcie, zwróćcie uwagę, że pewne rzeczy możemy importować z gry, jak gdyby, z gry do naszych modeli, które budujemy. Zwróćcie uwagę tu na tego różnego rodzaju otarcia. Dobra, to jest pierwsza rzecz. Tutaj mamy na przykład Panzerkampfwagen 4 Aus D. Z dziwnym tutaj takim... Wydaje mi się, że czwórki wszystkie miały prostą tą linię, a tutaj jednak ona jest taka zakrzywiona. Trzeba by było zobaczyć w planach, czy tak faktycznie jest. O tutaj mamy Kruppa, Grosstraktor. Są w ogóle modele, które są odjechane tam. Wiem, że ten model Grosstraktor chyba istniał. Tak mi się wydaje, z tego co kojarzę, on był chyba testowany w Związku Radzieckim. Są na przykład tutaj jakieś hybrydy, że tak powiem, Panzer czwórka hybryd. Chyba chodziło, z tego co dobrze kojarzę, chodziło o napęd na gaz drzewny, tak? Dobrze mówię. Jak nie, to poprawcie mnie w komentarzach. Ale są takie zupełnie odjechane konstrukcje. Chyba najbardziej odjechaną konstrukcją mam, nie wiem, mamy Tiger Mausa. To jest w ogóle odjechana konstrukcja. To w ogóle na tym, że tak powiem, nie należałoby się wzorować. Ale teraz my żyjemy, że tak powiem, w dobie drukarek 3D. I jest masa ludzi, którzy projektują i później wypuszczają tutaj. Tu akurat takie malowanie jest z kosmosu w ogóle. Ale gdyby tutaj dać, usunąć w ogóle tutaj ten kamuflaż, albo dać tutaj kamuflaż, no nie, to jest jakiś, dobra, łowca, jakiś coś takiego. Ciekawe, czy w ogóle, dobra, okej.
To też jest ciekawe, tutaj są kamuflaże, takie na przykład typowe niemieckie. Ok. O, tutaj mamy taki typowy na dole kamuflaż niemiecki. Jak widzicie, tu już się pojawiły wszelkiego rodzaju tarcze i tak dalej. Oni też jak gdyby na to patrzą. W końcu to robiła to białoruska firma, która miała dostęp do Kubianki. Oni masę czasu spędzili na tym, żeby tutaj analizować zdjęcia, prawdziwe czołgi i tak dalej. Oczywiście Tiger Maus nie istnieje i nigdy nie istniał, ale gdyby istniał. Zobaczcie, ciekawe podejście do tematu. Tutaj jeszcze dodatkowy pancerz, jak gdyby górny, który mógł chronić przed jakimiś odłamkami i tak dalej. Z góry jeszcze. No wiadomo, że to był kloc. Znaczy Maus też był klocem. Zobaczcie, mamy Mausa tutaj. No i co, jeżeli mamy model w skali 1 do 72 na przykład, bo ja chyba mam takiego gdzieś tutaj w zbiorach swoich, zawsze można go porównać z tym modelem, który jest w grze i można go porównać ze zdjęciami, z planami i tak dalej. Z tego, co się orientuję, to Maus tak naprawdę składał się z dwóch, bo podwozie było testowane, wieża chyba nie była testowana i oni sobie tam w tej Kubiance złożyli sobie z dwóch egzemplarzy jeden. No to już jest naprawdę kosmos. Kosmos, jeśli chodzi o rozwój czołgów niemieckich. I tak można by na przykładzie tutaj wszystkich tych czołgów, jeszcze tutaj zobaczcie, czy ja mam co analizować, tak, bo to jest moje niemieckie, to jest ruskie. Zobaczcie, ani jednego ruskiego, ani jednej ruskiej dziesiątki nie mam, a wszystkie są odkryte. Stwierdziłem, że nie będę ruskimi grał. Taki mam kaprys. Niemieckie są wszystkie, amerykańskie są wszystkie, francuskie też są wszystkie, brytyjskie też są wszystkie, chińskich nie ma, bo posprzedawałem, teraz była aukcja taka właśnie. To jest to, czym przyciąga World of Tanks, czyli tutaj sprzedaż pojazdów. No to będę tutaj sam sobie zaprzeczam, ale gdzieś tutaj w garażu powinienem mieć właśnie ruski pojazd, który był taki kiedyś był bardzo magiczny, odbijał wszystko. Japońskie, czechosłowackie, polskie. I teraz czekamy na nową gałąź polskich czołgów, która też ma się pojawić. W ogóle, zobaczcie, 7TP.
7TP. Polski czołg. W ogóle kiedyś to było takie, że polskie czołgi wejdą do WOTA. O, ho, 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 ho. Tu mam tylko, tutaj mam tylko, to jest załoga tutaj moja oczywiście. Ci, którzy grają, bo część osób gra, znaczy jeżeli chcecie mnie dodać do znajomych, zapraszam bardzo, Rafhart <laughs> w grze. Grze spoko, nie ma problemu, może nawet jakieś plutoniki w przyszłości. Porobimy już, żona się na mnie tutaj takim wzrokiem, kurde, <laughs> bazyliszka patrzy, więc... <laughs> Ale na razie sobie daję sobie spokój na razie tutaj, jeśli chodzi o grę. O, no mamy pudla, czyli polski akcent. Polski akcent, wszyscy też pamiętają, że coś takiego było. Polski akcent w grze. Kurczę, naprawdę długo, długo, długo by można tutaj rozmawiać. Są w ogóle takie rzeczy, które nie istniały, tak zwane serwetkowe czołgi albo niszczyciele czołgów. Dobra, bo tutaj Bugi, polski czołg, też jakiś tam projekt. Tutaj oni, generalnie firma, która projektuje, to bardzo dużo brała właśnie jakichś takich z archiwów i tak dalej, wyciągała różne. No i dziesiątka polska. Myślę, że nie ma co narzekać, jeśli ktoś gra w czołgi, to wie, że tutaj jest akurat czołg ciężki, polski, nie ma się co tu za dużo wstydzić. W miarę dobry czołg zrobili. Ja bardzo lubię. Ja bardzo ostatnio sobie wydałem złoto, żeby kupić sobie tutaj, tak wiem, z kosmosu, znaczy z kosmosu, nie z tej bajki, ale taki wikingowy czołg szwedzki, jak najbardziej. Tak, oczywiście, no, są ludzie, którzy to lubią, niektórzy tego nie lubią. Ja z racji swoich 8% pochodzenia z północy identyfikuję się, no wiem, 8% w DNA, mam trochę północnej krwi, więc tutaj takie rzeczy mnie troszeczkę jarają. Oczywiście to jest wszystko zabawa, tak? To nie można powiedzieć, że to jest wszystko jeden do jednego, tak było w rzeczywistości i tak dalej, bo World of Tanks tak naprawdę jest grą zręcznościową, opartą na czołgach. <laughs> Czyli tak, faceci, wojsko i wspólna zabawa. 15 przeciw 15 na 15. Znaczy ci, którzy nie grali, no to nie zachęcam do grania w to, bo to strasznie dużo czasu się tutaj marnuje. Emocje też są duże, jeżeli ktoś tutaj się wciągnie, to emocje są duże, bo My nie gramy z komputerem, tak? Gramy z ludźmi. Ludzie są nieprzewidywalni, robią głupie rzeczy, robią dziwne rzeczy. Gra wkurza, gra też daje tam jakąś satysfakcję z grania. Ale tak jak mówię, no tutaj podsumowanie zeszłego roku jest takie. Tutaj jeszcze wrócę do drzewek. W drzewkach chyba brytyjskie kołowce weszły. To, co udało mi się zrobić właśnie. Czyli to jest coś nowego, bo w czołgach generalnie były czołgi, a teraz tutaj mamy też wozy, które poruszają się na kołach swoich. I długo by tutaj mówić, ja generalnie mam zamiar tutaj, to nie jest pierwszy i ostatni film z czołgów, jaki będzie. No nie mam zamiaru tutaj jak gdyby, żeby czołgi stawały się, o, tutaj mamy na przykład Vickersa, czyli coś bardzo, znaczy generalnie, no, co no, podwozie jak w 7TP, nie? <laughs> Generalnie powiem Wam tak, postaram się, żeby to nie był pierwszy, ostatni film z World of Tanks. Nie mam zamiaru, żeby to stało się jakimś głównym nurtem, bo to jest jak gdyby obok modelarstwa, tak? Obok modelarstwa jest związane tutaj niewątpliwie z tym, co robię. Co prawda tutaj samolotów nie ma, ja ostatnio same samoloty składam. Więc tu są różnego rodzaju dziwadła pancerne, bo pamiętam taki komentarz, że Niemcy nie wierzyli, że Churchill tak naprawdę jest prawdziwym czołgiem i oni nie wierzyli w to, bo było lądowanie pod Dieppe, tak? To była taka akcja brytyjska, że oni mieli wylądować, zdobyć, później się wycofać i Niemcy naprawdę <laughs> nie wierzyli, że Brytyjczycy naprawdę zrobili Churchilla, bo oni myśleli, że to jest jakaś podpucha, że to jest jakiś czołg mem i nie do końca byli przekonani o tym, że ten czołg naprawdę istnieje, że to są jakieś nieudane rzeczy, które oni sobie tam na plażę wyrzucili, żeby ich zmylić. Takie istniało, że tak powiem, przekonanie wśród Niemców, nie? Dobra, więc tak to wotowo wygląda. Tutaj jeszcze, tak jak mówiłem, w zeszłym roku pojawiło się, bo ja generalnie cały rok staram się w to nie grać. Gram gdzieś mniej więcej końcówka listopada, Początek grudnia, są paczki świąteczne i tak dalej, ta cała atmosfera i tak dalej. Później to się troszeczkę przedłuża, bo oni chcą, żeby tutaj jak gdyby odpompować złoto. Zobaczcie, tutaj nie za dużo złota mam. Odpompować złoto z naszych skarbców, bo wiadomo, że no, nie wszyscy kupują te paczki świąteczne, ale no ja kupuję. Ja kupuję, bo tam są czołgi, można wygrać, to jest taki troszeczkę hazard. Więc tak to wygląda. <clears throat> Dobra. Więc na ten moment mam wszystkie czołgi w World of Tanks 10 tieru, oprócz tak ruskich, które posprzedawałem. Chińskich też, które posprzedawałem, żeby kupić jeden czołg ruski. I tak naprawdę tyle. Co jeszcze dla tych, którzy nie grali nigdy w czołgi i tak dalej, jeżeli zaczynamy od początku, jest to irytujące, bo to <clears throat> za każdą grę otrzymuje się srebro, czyli tutaj tą tutaj i otrzymuje się też, tu jest wolne doświadczenie, ale też sam czołg dostaje doświadczenie. Tutaj mam 904, bo akurat już on już się, ja już go przeszedłem. Tu są rzeczy do zbadania. Także to jest, gra naprawdę wymaga czasu. Wymaga czasu, czasami samozaparcia, żeby tutaj drążyć temat i tak dalej, żeby dojść do tego 10 tieru. Jak się już dojdzie do 10 tieru, to już jest, grę się przeszło <laughs> w cudzysłowie, bo to można grać i grać. Gram ze znajomymi, także dosyć dużo ludzi też poznałem przez World of Tanks, więc to też ma jak gdyby jakieś tam plusy, nie? Ostatnimi czasy właśnie sobie, zobaczcie, tutaj możecie sobie zobaczyć, jak powinien wyglądać grill z kiełbaskami na czołgu. Więc różne dziwactwa tutaj są w tej grze, nie? Znaczy, wiadomo, ja traktuję tą grę typowo jako taką grę zręcznościowo-rozrywkową. Są konstrukcje, które były w planie, których jeszcze, że tak powiem, jeszcze nie wymyślono, znaczy nie, no. Raczej czołg żaden na podstawie World of Tanks w rzeczywistości nie powstanie, nie? Ale są rzeczy, które były, które tutaj jak gdyby... O, to jest też był omawiany u mnie na kanale, o i specjalnie go odkupiłem właśnie po to, żeby go pokazać, jak wygląda w grze i jak wygląda w rzeczywistości. Też tam, że tak powiem, jest taki czołg science fiction troszeczkę, który jest wydany w skali 1 do 35. Dobra. I teraz może jeszcze na koniec przydałoby się pojechać jakąś bitewkę.
To musiałbym odpalić jeszcze słuchawki, żeby cośkolwiek słyszeć. Może, nie wiem, czy tu mam ustawione ulubione, mam. Jeden z ulubionych moich, zobaczcie, taki czołg tutaj z taką świnką. <laughs> Dobra, słuchajcie, to jest podobno jeden z najlepszych czołgów w grze. Tak ludzie mówią, takie ma opinie wśród tych wszystkich osób, które zajmują się generalnie recenzjami czołgów i tak dalej. Z tych ulubionych tutaj to mam taki tutaj wybrany, chociaż niekoniecznie wszystkimi gram tam, tym ostatnio dosyć dużo grałem. Więc sobie przejedziemy jedną bitwę, zobaczycie, jak to wygląda. To założę słuchawki. O, powiem wam, że dobra. Powiem wam, że mapa przypasowała. Ja sobie przełączę tutaj na kawę i croissanta. To jest taki dopalacz w grze. I w życiu codziennym też czasami ta kawa i croissant też jest dopalaczem. Świnka jest, świnka jest, także pojadę sobie na prawo. Zobaczymy, co wyjdzie. W ogóle to jest takie moje pierwsze chyba, znaczy jedno z pierwszych nagrań. Nie wiem, jak to się w ogóle tu będzie wszystko nagrywać, bo to bitwa w tej chwili idzie. Ja to nagrywam. Nie wiem, jaka to będzie jakość. 13,90 jest. Mogę szybko zginąć, ale spróbuję, zaryzykuję. On mi mówi, mam się wrócić, ale dlaczego mam się wracać? O, to jest Light. Light zginął. Ua! I oni się wszyscy cieszą. Hurra, Light zginął. A ja <clears throat> nie mam tutaj, że tak powiem, siatki. O, ładnie tutaj. Mamy po prawej stronie na górze znajduje się zegar, który odlicza. O, tutaj macie ten zegar. To jest mapa testowa, czyli coś na środku będzie wybuch będzie jakiś tutaj. Wykryłem Nomada, SPKC. Oczywiście nie strzelam, bo to nie o to chodzi, żeby strzelać, nie? Oczywiście moja drużyna, super.
Moja drużyna super się zachowuje. Nie wiem, czy słychać, ale prawdopodobnie słychać. O, 50 TP sobie jedzie. Proszę bardzo, naciskam T. Strzelajcie do niego, proszę, tak? No. I co ja teraz robię? Teraz spotuję czołgiem średnim generalnie i tak podejrzewam, że coś za tą bitwę zarobię, nie? O, zaraz będzie rozwałka. Ale będzie rozwałka. Ciekawe, czy nie stoję za blisko, nie? Lol. I po mnie. Wow. Dobra, słuchajcie, 3300, o, troszeczkę więcej nawet. Ze spota moja drużyna, no tak, sami widzicie, niezbyt dobrze się zachowała, bo niezbyt dobrze strzelali, celowali. Ja tylko 377 ja zrobiłem damage'a, 4200 po spocie, także całkiem spoko. Wracam do garażu. Nie wiem, czemu mi się zainstalowało to w wersji angielskiej, muszę sprawdzić tutaj instalkę. Jak pewnie to, co słyszycie, to jest taki dźwięk wentylatorów w moim komputerze. Z tego względu, że pewnie jest tutaj gorąco. <laughs> Dobra. Więc mamy pograne. Mamy pograne Batchatem, no Batchatem, Buraskiem. O, tutaj są... Generalnie gra polega na tym, że trzeba mieć wymaksowaną załogę. Sam czołg jak gdyby nie... Sam czołg nie gra, nie? Bo bardzo duża różnica jest między tym, jak macie tutaj załogę bardzo kiepską, a bardzo dobrą. Wtedy jest różnica. O, tutaj jeśli chodzi o jeden z moich ulubionych czołgów, to jest tutaj BDR. Tutaj mam jakąś skórkę w ogóle z jakiejś gry, w którą nie grywam. Ale sam czołg bardzo fajny, na piątym tierze robi robotę, chociaż został znerfiony znaczy, że został pogorszony. Tu mamy całą załogę. Myślę, że też ona jest w miarę.
Także w to lubię grać. O, Artom lubię grać. Wiem, że bardzo dużo osób nienawidzi osób, które grają Artą. Rafhart gra Artą. <laughs> Powinniśmy go nienawidzić. Dobra, słuchajcie, to by było taki vlogowy odcinek, troszeczkę o czołgach, troszeczkę o tym, co tutaj się wydarzyło w zeszłym roku, jakie rzeczy doszły. Jeżeli ktoś, tak jak powiedziałem, ma ochotę, może mnie dodać do znajomych, jeżeli gra. I być może w przyszłości będą jakieś tam plutoniki. Dobra, to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, co jeśli chodzi o grę i tak dalej, to już mówię tak z góry, że w grę nie warto, bo dużo czasu stracicie. Zamiast budować modele, to będziecie grać tymi modelami. Znaczy to myślę, że jedno z drugim się łączy, bo każdy jak był dzieciakiem, no to chciał w cudzysłowie wypróbować. Nawet Airfix miał taką właśnie gierkę, gdzie budowało się, nie wiem, czy może się nie budowało, ale latało się takimi samolotami, które były właśnie z Airfixa po pokoju. Taka zabawa. A tu jest taka zabawa dla troszeczkę starszych ludzi, chociaż młodzi też grają w czołgi. To generalnie chyba nie ma jakiegoś takiego podziału wiekowego, bo to słyszałem o jakimś gościu, który ma tam 70 kilka lat, to prawda statystyki ma do bani, ale gra, rozwija się, znaczy rozwija, znaczy jak powiem, expi czołgi. I tyle. Dobra, dzięki za oglądanie, dzięki za komentarze i do zobaczenia w następnym odcinku.